Witajcie w naszym laboratorium wirusologicznym. Teraz właśnie otwieramy nasz pojemnik z ciekłym azotem, gdzie przechowujemy wirusy oraz hodowle komórkowe. W środku jest minus dwieście stopni Celsjusza i w takich właśnie w takiej temperaturze i w takich naczyniach możemy przechowywać nasze wirusy i hodowle komórkowe nawet kilkadziesiąt lat. Zobaczcie, jak, jak to wygląda. Teraz pokażemy Wam, jak wyglądają hodowle komórkowe. Są to hodowle komórkowe z komórek nowotworowych HeLa i to są komórki z raka szyjki macicy. Na tych komórkach namnażane są potem wirusy, między innymi adeno lub noro i inne. Hodowle te prowadzi się w takich specjalnych butelkach do hodowli tkankowych, oczywiście sterylnie, i ogląda się komórki pod mikroskopem. Teraz Wam pokażemy, jak wygląda to, ten obraz tych komórek pod mikroskopem. Tak wyglądają komórki pod powiększeniem cztery razy. Teraz powiększymy jeszcze bardziej i zobaczycie, jak wyglądają z bliska. Tak właśnie wyglądają nowotworowe komórki HeLa. Wszystkie prace tutaj w naszym laboratorium, zarówno jeśli chodzi o wirusy, o hodowle komórkowe, jak i o bakterie, wykonujemy w sterylnych warunkach, właśnie pod taką komorą laminarną, którą pokazywaliśmy na samym początku. Bakterie przechowujemy w takiej zamrażarce, w której jest minus osiemdziesiąt stopni, w takich specjalnych pojemnikach i takie mikroorganizmy mogą nam przeżyć nawet dziesięć lat. Jak pewnie wiecie, bakterie są niewidzialne gołym okiem, ale w laboratorium można je wyhodować tak, żeby, żeby były widoczne. Hodujemy na specjalnych pożywkach, na takich płytkach i tutaj widzicie wyrosłe kolonie, które są już widoczne gołym okiem. Tutaj akurat widzicie gronkowca złocistego, tutaj są, jest nasza candida, czyli drożdżaki i Pseudomonas aeruginosa, czyli pałeczka ropy błękitnej. Teraz pokażemy Wam wyniki naszego małego testu. Miał pokazać nam, jak bardzo ważna jest higiena oraz dezynfekcja dłoni. Pobraliśmy odciski jednej osoby, to są odciski palców. I tutaj na pierwszej płytce widzicie odciski bez mycia i bez dezynfekcji. Zobaczcie, ile bakterii jest na naszych dłoniach. Druga płytka to jest płytka z odciskiem jedynie po umyciu dłoni. Także widzicie tutaj na tej drugiej płytce redukcję, a trzecia płytka to jest odcisk wzięty z dłoni, która została zdezynfekowana. Naszym oczywiście produktem, widzicie, tutaj nie została nam żadna kolonia, czyli wszystkie bakterie, które mieliśmy na dłoniach, zostały zdezynfekowane i zabite.
A to już koniec naszej wirtualnej wycieczki po naszym Centrum Badawczo-Rozwojowym. Oczywiście pamiętajcie, jak ważna jest w naszym życiu prawdziwa dezynfekcja.